Posłuchaj, bo tego ci nikt głośno nie powie. Amerykanie zaczynają swoją konstytucję słowami: My, naród Stanów Zjednoczonych, pragniemy udoskonalić Unię. Brzmi dumnie, świecko, postępowo. Włosi? Włochy są republiką demokratyczną opartą na pracy. Francuzi? Francja jest republiką niepodzielną, świecką, demokratyczną i socjalną. Niemcy? Godność człowieka jest nienaruszalna. Ani słowa o Bogu, ani szeptu, ani jednego odwołania do tego, co wykracza poza człowieka. A teraz spójrzmy na Polskę. Dokładnie na trzeci dzień maja, rok 1791. Konstytucja, która rozpoczyna się zupełnie inaczej. W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego. A zaraz potem pierwszy artykuł. Religią narodową panującą jest i będzie wiara święta rzymska katolicka ze wszystkimi jej prawami. Przejście od wiary panującej do jakiegokolwiek wyznania jest zabronione pod karami apostazji. To nie była pusta deklaracja. To było jak fundament wylany pod dom, który ma przetrwać wichry historii. I teraz pytam cię, przyjacielu, czy to był akt religijnego zniewolenia? Czy może desperacka próba utrzymania jedności narodu, który od zawsze balansował na granicy upadku?
Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum 8 słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Zastanów się, jak zaczęło się nasze państwo. Nie od Sejmu, nie od wojska, nie od granic. Nasza historia zaczęła się od wody i słów. Biskup Jordan, rok 966, nachyla się nad Mieszkiem i wypowiada zdanie, które przetnie wieki.
Ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. To nie był tylko rytuał. To był wybór. Bo równie dobrze mogliśmy pójść inną drogą. Mogliśmy zostać przy pogaństwie, oddawać cześć drzewom, kamieniom, duchom. Albo przyjąć chrzest z Bizancjum, wschodni obrządek, inne wartości, inne spojrzenie na człowieka i władzę. Ale Mieszko wybrał Rzym, wybrał Zachód. Wybrał wiarę, która mówi, że człowiek ma duszę, że życie ma sens, że nad każdą koroną jest jeszcze krzyż. I teraz zobacz, dokładnie tak samo zaczynała się historia Izraela. Mojżesz nie zakładał partii politycznej. On usłyszał głos: poprowadzisz mój lud. I poprowadził. Bóg stał się osią, centrum, spoiwem. Bez niego te wszystkie koczownicze plemiona Izraela dalej by się biły między sobą na wzgórzach, czcząc osobne bożki. I tak samo z nami. Bez chrztu nie byłoby jednego narodu. Byłoby 1000 plemion, każdy ze swoim bóstwem, swoją prawdą i swoim chaosem. Więc zapytam cię znowu, czy to naprawdę był przypadek, że Polska zaczęła się od imienia Boga? Czy może Bóg sam wiedział, co robi? Ale wiesz co? Sama wiara na papierze to za mało. Można się ochrzcić, można mieć Boga w konstytucji, można nawet chodzić w niedzielę do kościoła, a i tak być pustym jak wydmuszka. Bo ile razy w naszej historii wiara była tylko deklaracją, tylko słowem wypowiedzianym dla pozoru. Ilu z nas mówiło Bóg, honor, ojczyzna, a potem sprzedawało sąsiada za parę groszy. Mój dziadek miał na to swój gorzki komentarz. Powtarzał: co Anglik zmyśli, Francuz skreśli, a Niemiec dom zbuduje. To Polak kupi dary na kredyt i się cieszy. Tak, mocne. Ale w tej ironii była prawda. Często byliśmy łatwowierni, powierzchowni, zachłanni na pozory, obojętni na treść, a mimo to, mimo tej całej naszej słabości, Bóg nigdy nas całkiem nie zostawił. W naszej historii pojawiały się chwile, kiedy On sam wchodził między ludzi. Wydarzenia, które nie da się wyjaśnić logiką. Jakby niebo na moment uchylało drzwi. I właśnie wtedy, w tych chwilach, kiedy wszystko się waliło, kiedy człowiek już nie dawał rady, działo się coś, czego nawet najwięksi sceptycy nie potrafili zignorować. I właśnie tu zaczyna się coś, co nie daje spokoju. Bo jak to możliwe, że mimo tylu błędów, tylu grzechów, tylu momentów, w których zawiedliśmy jako naród, Bóg ciągle wracał? Aleksandra Polewska opisała to w swojej książce Cuda w historii Polski. I powiem ci, to nie są bajki do poduszki. To są wydarzenia, które zmieniały bieg historii. Posłuchaj. Zaczyna się od historii Piasta. Popiel, książę, który odmówił gościny dwóm podróżnym, ale prosty oracz, Piast, przyjął ich pod dach i wtedy wydarzyło się coś dziwnego. Pokarmy się rozmnożyły.
Tradycja mówi, że ci dwaj nieznajomi to byli chrześcijańscy misjonarze, ludzie Boży. I to właśnie Piast, a nie Popiel, zostaje wybrany przez lud. Nie dlatego, że miał wojsko, tylko dlatego, że miał w sercu coś, co ludzie rozpoznali – światło. Potem mamy świętego Wojciecha. Jego ciało zostało wykupione za złoto i to dosłownie od pogan. Nie po to, żeby mieć relikwie, ale dlatego, że jego obecność była dla Polski duchowym oparciem. Święty Stanisław? Biskup, który upomniał się o sprawiedliwość, zapłacił za to najwyższą cenę. Ale po jego męczeństwie wydarzyło się coś niepojętego. Jego ciało miało się cudownie zrosnąć. Narodziny Krzywoustego, poprzedzone modlitwami do świętego Idziego. Nie mieli potomka, błagali o cud i cud się wydarzył. Królowa Jadwiga, młoda dziewczyna, której obecność na tronie nie była zwykłą polityką. Wierzono, że to sam Bóg ją tam postawił, jako znak dla Polski. Bitwa pod Grunwaldem, symbol naszej siły, odwagi, zwycięstwa. Ale czy tylko wojsko zadecydowało? Wielu wierzy, że była tam niewidzialna pomoc z góry. Były też sny, wizje, przepowiednie, Matka Boża objawiająca się przed bitwami. Święty Jan z Dukli ukazuje się na murach Lwowa, gdy miasto otacza zagłada. I wróg odchodzi. Bez racjonalnego powodu. Obrona Jasnej Góry. To już legenda, ale nie wymyślona. Ludzie mówili, że widzieli postacie na niebie. Relikwie Andrzeja Boboli, obecność ojca Kolbe w Auschwitz, słowa Jana Pawła II na Placu Zwycięstwa w Warszawie, to wszystko jak drogowskazy, że Bóg nie porzucił tego narodu, choć miał ku temu powody. I wiesz, patrząc na to wszystko, trudno nie poczuć ciarków, bo to nie są pojedyncze przypadki. To jest ciągłość, obecność, opatrzność, która działa mimo wszystko. No dobrze, i w tym miejscu odezwie się znajomy głos, taki, co zawsze wie lepiej. To bajki, to legenda, tego nie ma w podręcznikach. Gdzie dowody? Tak mówią sceptycy i nie ma w tym nic nowego. Przecież kiedy święty Paweł głosił Ewangelię w Azji Mniejszej i Grecji, też mu zarzucano, ta cała historia Jezusa to żydowska baśń bez pokrycia, bez faktów. Ale ja się pytam, a co z tymi, którzy w te baśnie wierzyli tak mocno, że szli z nimi pod kule? Co z tymi, którzy na modlitwie podejmowali decyzje o losach państwa? Przecież największymi bohaterami Polski byli ludzie głęboko wierzący. To dzięki wierze robili rzeczy niemożliwe. To ona trzymała ich w pionie, kiedy wokół był tylko chaos i strach. I wiesz co? Jest jedno zdanie, które powinno wybrzmieć jak dzwon.
Kiedy nie mamy się już do kogo zwrócić, zostaje tylko Bóg. Nie partia, nie władza, nie pieniądze, tylko Bóg. I to właśnie wtedy, kiedy wszystko się wali, kiedy zostajesz z niczym, wtedy wiara przestaje być bajką, a staje się ostatnią deską ratunku. I tu wchodzimy na teren niewygodny. Bo wiara, ta sama, święta pełna nadziei, może też być mieczem. Bitwa pod Grunwaldem. Z jednej strony Krzyżacy, zakon, modlitwa, hymn, Christ ist erstanden von der Marter, czyli Chrystus zmartwychwstał po męce. A po drugiej stronie polscy rycerze śpiewają Bogu Rodzice. Obie armie wzywają Boga. Obie walczą z przekonaniem, że są po właściwej stronie. Ale przecież Bóg nie był po dwóch stronach miecza. I to nie jest jedyny raz. Jan Kazimierz, król, który klęka we Lwowie i oddaje Polskę Matce Bożej. Publicznie, przed ludem. A potem wieki później, niemieckie pasy wojskowe z napisem Gott mit uns. Bóg z nami. Ten sam Bóg, którego imię wypowiada się w ciszy, z czcią, teraz haftowany na pasku, tuż przy broni. Prymas Wyszyński, człowiek niezłomny. W najciemniejszych czasach komunizmu składa akt oddania narodu Maryi. Wie, że tylko w Bogu może być ratunek. A tymczasem inni, z czerwonym sztandarem, z szyderstwem w oczach piszą Boga niet. To pokazuje, że Bóg może być przywoływany i przez świętych, i przez cyników. Można mu składać śluby, ale można go też postawić obok czaszki, na tle strachu i przemocy. I tu trzeba powiedzieć jasno. Bóg sam w sobie jest dobrem, ale człowiek może go użyć, nawet do rzeczy, które z dobrem nie mają nic wspólnego. To nie jest problem Boga. To problem sumienia. I to jest lekcja, której nie możemy zignorować. No dobrze, mówiliśmy o Konstytucji 3 maja, o tej amerykańskiej, niemieckiej, włoskiej, ale teraz spójrz wyżej. Nie w niebo, tylko w głąb serca, bo jest jeszcze jedna konstytucja. Nie napisana piórem, tylko miłością. Nie ratyfikowana przez parlamenty, tylko przez samego Boga. Ewangelia, a dokładnie, 5. rozdział Ewangelii według Mateusza, kazanie na górze. To jest prawdziwa konstytucja Królestwa Niebieskiego. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie, mówi Jezus. Nie bogaci, nie wpływowi, nie ci, co mają znajomości. Tylko ci, którzy wiedzą, że bez Boga są niczym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, bez krętactwa, bez podwójnych znaczeń, jednoznaczność, prawda? Jeśli prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Brzmi drastycznie? Bo taka jest cena walki o czystość. Jezus nie mówi, zrób co możesz. On mówi, zrób wszystko.
I teraz postaw to obok jakiejkolwiek konstytucji świata. Który dokument ludzki wzywa cię do świętości? Który mówi o pokorze, przebaczeniu, o tym, że większy jest ten, kto służy? Żaden, bo żaden nie prowadzi do wieczności. A ta jedna, Ewangelia, prowadzi. Kto według niej żyje, ten nie tylko jest obywatelem Polski czy świata. On staje się obywatelem nieba, członkiem rodziny Boga, kimś, kto nie zgubi się nawet wtedy, gdy wszystko wokół się wali. I teraz posłuchaj uważnie, bo dochodzimy do czegoś najważniejszego. Wiara, prawdziwa wiara, prowadzi do zbawienia, ale jej karykatura, udawana, wykrzywiona, służąca własnym interesom, taka wiara może cię zaprowadzić w miejsce, z którego już się nie wraca. To nie są żarty. Bo ten podział, o którym tak często słyszymy, na lewicę i prawicę, na wschód i zachód, na wierzących i ateistów, on nie biegnie przez granice państw. On biegnie przez coś dużo bardziej niebezpiecznego. Przez serce każdego człowieka. I tu właśnie wchodzi prorok Jeremiasz. Mówi wprost, bez upiększania, serce człowieka jest zdradliwe, bardziej niż wszystko inne. Któż zdoła poznać, co się w nim kryje? Czy ty znasz swoje serce? Czy ono cię prowadzi w stronę światła, czy tylko udaje, że tak jest? Bo w tym wszystkim chodzi o to, żeby mieć wewnętrzny kompas. Własną konstytucję. Nie pisaną przez ludzi, nie zmienianą co wybory. Dla chrześcijan ta konstytucja już istnieje. To Ewangelia. Nie musisz jej poprawiać, nie musisz jej aktualizować, musisz ją po prostu przyjąć. A jeśli to zrobisz, wszystko inne zacznie się układać. Bo kiedy serce trzyma się Boga, to nawet największy chaos nie jest w stanie cię złamać. I na koniec, coś, co ściska gardło i zostaje w sercu na długo. W czasach komuny powstał wiersz. Napisany nie dla literackiej nagrody, nie dla sławy, ale z bólu i pamięci. To była odpowiedź. Odpowiedź tych, których nazywano bandytami tylko dlatego, że kochali Polskę i nie sprzedali swojej wiary. Za carskich czasów, wiemy to sami, byliśmy zwani wciąż bandytami. Tak zaczyna się ten tekst. Bo każdy, kto nie lizał butów okupanta, był wyklęty. Za cara bandyta, za bolszewika bandyta, za Niemca bandyta, za komuny bandyta. Ale kim byli ci ludzie naprawdę? To byli ci, którzy nie chcieli włożyć głowy w pruską obrożę, którzy nie wyrzekli się ojców mowy, którzy nie dziękowali, kiedy ich bito. I wiesz co? To byli właśnie ci bandyci, których dzisiaj historia próbuje wyczyścić gumką. Bo nie pasują do żadnej narracji. Ani lewicowej, ani liberalnej, ani nowoczesnej. Oni byli starzy duchem, ale silni wiarą. I ten wiersz kończy się pytaniem, które każdy z nas powinien dziś sobie zadać. Boże, Jakich Polaków najwięcej jest w niebie? I odpowiedź? Płaszczem mej chwały, blaskiem okryci, są tutaj wszyscy polscy bandyci. Tak, to oni są bohaterami nieba. Nie ci, co mieli tytuły, nie ci, co siedzieli cicho, tylko ci, którzy nie zdradzili. Bóg zna ich imiona. A historia powinna je sobie przypomnieć. I teraz pytanie, którego wielu boi się zadać, a jeszcze więcej usłyszeć odpowiedź. Czy Polska mogłaby istnieć bez Boga? Bez chrztu, bez Ewangelii, bez tej duchowej kotwicy, która trzymała nas, gdy wszystko inne zawodziło? Bo dziś, w tym całym hałasie nowoczesności, zaczynamy odcinać się od własnych korzeni. Wstydzimy się tego, co było naszym fundamentem. Tego, co nas trzymało przy życiu, kiedy wokół był tylko ogień i gruz. Czy naprawdę chcemy zrezygnować z tego, co nas ocaliło? Z wiary, która zrodziła bohaterów? Z modlitwy, która towarzyszyła najważniejszym chwilom narodu? Z Boga, który nieraz podnosił nas z kolan, kiedy wszyscy już spisali nas na straty? Może zamiast się tego wstydzić, czas przywrócić wiarę do życia narodowego, nie tylko jako tradycję, ale jako realne źródło siły, mądrości i jedności. Dlatego dziś mówię do ciebie, nie jak kaznodzieja, nie jak polityk, jak człowiek do człowieka, poleć swój los Bogu. Nie dlatego, że to modne, nie dlatego, że tak trzeba, ale dlatego, że przed tobą stoi wybór. Błogosławieństwo albo przekleństwo, życie albo pustka. To, co cię ocali, albo to, co cię zniszczy. Wybór nie jest na poziomie państwa. On jest w tobie.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.